Jest to wydarzenie cykliczne. Prosimy Państwa o dobrą zabawę, a ta zabawa nie mogłaby się odbyć, gdyby nie sponsorzy.
Kamil Wojno, jeden z głównych koordynatorów dzisiejszej miejskiej Wigilii. Kamil, pamiętasz, który to już raz spotykamy się tutaj przed ratuszem?
Niestety nie wiem, ale wiem, że każda kolejna edycja jest wspaniałą zabawą.
To wydarzenie koordynuje Patriotyczne Mrągowo, ale nie odbyłoby się, gdyby nie sponsorzy. No ich jest mnóstwo.
Nie sposób ich wymienić, ale najważniejsze jest to, że to sponsorzy się do nas zgłaszają, wychodzą z inicjatywą organizacji tego przedsięwzięcia. To nas bardzo cieszy i o to nam właśnie chodziło, żeby to była Wigilia od wszystkich dla wszystkich.
Tutaj mamy paczki od naszych sponsorów. Tutaj są, akurat tu jest z Music Boxa, słodycze, e, różne zdrowe rzeczy jak mandarynki świąteczne. I dajemy je od Mikołaja, proszę bardzo.
A ze mną jest mrągowski restaurator Patryk Wądołowski, który bardzo często włącza się w tego typu akcje. Patryk, ta Wigilia jest dla ciebie wyjątkowa, bo nie tylko w tym roku, jak zwykle zresztą, przekazujesz coś osobom, ale w tym roku również ty coś otrzymałeś.
Ku, sprost ku sprostowaniu ja jestem od samego początku na tej Wigilii, co, co, co organizuje Mrągowskie Stowarzyszenie, co spłonął, spłonął mi lokal w tym, w tym, w tym roku dwunastego grudnia. Burza mózgu, żeby załatwić sprawę. Uruchomiłem zrzutkę na dwadzieścia tysięcy złotych. Mrągowskie społeczeństwo przekazało mi kwotę dwudziestu tysięcy, każdy po ile mógł, w ciągu trzydziestu godzin, za co jestem niezgromnie wdzięczny.
No wiesz co, ja widzę chyba delikatne łzy w twoich oczach, w, w oczach takiego twardziela, no to jest tylko dowód na to, że dobro wraca. Ty jesteś wspaniałym przykładem właśnie na to.
Znaczy, ku sprostowaniu też można powiedzieć tak, że za, za każdą osobę, która do mnie przyszła, z, z każdą jedną małą rzeczą nigdy nie wyszła pust, z pustymi rękoma i każdemu pomagałem, co, co zawsze, no i to wróciło do mnie, tak? Ja nie mogę mówić, bo jestem, płakać mi się chce, no ale w nas jest siła, nie? To jest, to jest ten piękny czas i ja naprawdę dziękuję każdemu jednemu. No, dziękuję tym osobom, które się źle odniosły do tej całej sytuacji. Ja nie życzę nikomu, że tak się stało, jak się stało mi. Ja po prostu kocham te miejsce, które robię, które tworzę. Jest to mały barek, ale jest znany na całym świecie, na całe, w całej Polsce i ja go kocham i to jest moje miejsce. A tą niemoc, że nie mogę wstać do pracy i iść, to jest bardzo przykre. Dziękuję.
Patryk, dziękuję ci bardzo. Powodzenia, wiem, że ono będzie.
Dzięki.
Znowu miejska wigilia, Mrągowska Wigilia w tym samym miejscu, to już jest tradycja. Piękna sprawa, cieszę się, że tutaj jesteście. Każdy coś będzie mógł sobie zjeść, bo jest to wigilia nie tylko dla mieszkańców, ale każdy, kto do nas przyje- przybędzie, to jest jak przyjaciel. Wielkie, wielkie podziękowanie oczywiście dla organizatora, czyli y, Patriotycznego Mrągowa, dla wszystkich ludzi, którzy tam pięknie działali. No oczywiście Kamil Wojno tutaj, radny nasz wspaniały, koordynował to wszystko. Wielkie dzięki dla restauratorów, wszystkich darczyńców, sponsorów, bo dzięki nim mamy te pyszności.
Podczas takiego wydarzenia nie ma żadnych sporów. Tutaj wszyscy pokazują tylko dobro. No chciałoby się, żeby to właśnie dobro trwało z nami cały rok.
Taki jest zamysł tej imprezy i faktycznie tak jest. Życzyłbym sobie, żeby trwało to przez cały rok, ale cieszymy się z tego, co jest i niech ten dzień będzie dniem refleksji nad naszą codziennością, byśmy każdego dnia starali się być coraz lepsi.
A na nadchodzące święta życzymy wszystkim wesołych świąt, no i dużo, dużo zdrowia.
Wesołych świąt od Patriotycznego Mrągowa, dużo optymizmu, zdrowia i patriotyzmu.